My tutaj, prawda, zupełnie pobieramy.
Matka Polka,
<laughs> Wszystko, wszystko by pasowało tutaj pod tym względem, prawda?
Matka Polka na całego.
No, doskonała prezencja, wszystko jest, prawda.
Tak, to jest z kolei, tu by była jej siła. Natomiast słabością Stanowskiego z kolei jest to, że on od razu zaczął jakoś hermafrodytycznie coś takiego, bo jednak wydaje mi się, że czego jak czego, no tych badań nie zrobiłem, o których wspomniałem, to by mnóstwo kosztowało, ale myślę, że czego ludzie oczekują od przywódcy, no bo jednak prezydent jest nie tylko celebrytą, ale oczekujemy, że będzie też przywódcą w jakiejś trudnej, no decyzyjności jakiejś, tak, zdecydowania, tak, że coś, ja mówię, ludu, uwierzcie mi, wiem, chodźcie, chodźcie za mną, prowadzę, nie?
Hmm. Hmm. No, takiej, takiej, wiesz, takiej męskości takiej, no, prawda? Decyzyjności w tym przypadku, no. Mam wam coś do powiedzenia.
A jak ktoś zaczyna takiego i chciałabym i boję się, ja tu wystartuję na prezydenta, ale nie chcę być prezydentem, chcę wziąć udział w kampanii, chcę się chcę zobaczyć, nie, to, no to zaraz, kurde, traktujesz nas człowiek poważnie, czy nas traktujesz niepoważnie, no.
Hmm. Ale tak, żeby tak, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Eee, niepoważne. Hmm.